Niezaprzeczalnie, największym serwerem w Minecraft pod względem ilości osób jest Hypixel, który na ten moment posiada czterdzieści cztery tysiące osób w jednym momencie. Jednak musimy pamiętać, że jest to serwer międzynarodowy i grają tam ludzie z różnych krajów. W Polsce największym serwerem jest craftcube kropka p l. <laughs> No dobra, no nie jest. Ale mógłby być, gdybyś aktualnie wszedł na ten serwer i byłoby super, bo jest to mój. No dobra, ale na poważnie. W Polsce największym serwerem jest Coxcraft. Posiadam stronę, na której pokazana jest topka serwerów w Polsce. I Coxcraft totalnie dominuje pod względem ilości osób. Jednak czy zastanawialiście się kiedykolwiek, czy na przykład w takiej Brazylii również istnieje taki serwer, który posiada ponad, załóżmy, trzy tysiące osób? Lub może gdzieś istnieje serwer, który jest w stanie dorównać Hypixelowi? Dokładnie dzisiaj postanowiłem to sprawdzić. A jeżeli wy jesteście ciekawi, oglądajcie ten film do końca i zostawcie w tym momencie lajka oraz zasubskrybujcie ten kanał z dzwonem, a będzie mi naprawdę bardzo miło. A w komentarzu napiszcie swój nick, to rozdam wam coś na moim serwerze craftcube kropka p l, który idzie po top jeden w Polsce, a może i na świecie <laughs> kiedyś. Życzcie mi powodzenia. Pamiętajcie, że jest to nasz serwer i fajnie, jakbyśmy to razem rozwijali. Największy brazylijski serwer, jaki udało mi się znaleźć, miał tylko tysiąc pięćset osób. Dobra, moi drodzy, pierwsze wbicie na serwer. Yy, coś mi pisze, nie wiem w ogóle, co to znaczy. Oseu Pais Esta Blok. No właśnie, nie mam pojęcia, co, co mam tu zrobić. Z tego, co zrozumiałem, mam zablokowaną możliwość tworzenia kont przez mój kraj. Czaicie to? Wiedziałem, że nie mogę się poddać, więc pobrałem V P N-a, czyli aplikację, która zmienia lokalizację, którą ustawiłem na Brazylię. Jednak nie miałem pewności, czy to naprawdę może zadziałać. Błagam, no zadziałaj, po prostu mnie połącz z tym. Dobra, i próbowałem wejść i nie mogę. Nie mogłem wejść z jednego prostego powodu. Blokowali oni również połączenia z V P N-a, przez co nie miałem totalnie opcji wejść na ten serwer. Musiałem go odpuścić. Drugi najpopularniejszy serwer, jaki udało mi się znaleźć, był związany z Pokemonami i nie mogłem totalnie nawet na niego wejść. Możliwe, że potrzebowałem jakiejś mody czy cokolwiek, jednak wiedziałem, że nic więcej z tym nie zrobię. Zacząłem szukać dalej i znalazłem serwer tylko z dziewięćdziesięcioma osobami. Jednak żeby sprawdzić, jak wyglądają w ogóle te serwery, postanowiłem, że i tak tam wejdę. Dobra, jestem na tym serwerze walonym. Przyznam szczerze, że nie lubię Brazylii. <laughs> Już teraz. Dobra, jestem... Nie, nie wiem w ogóle, co to są za tryby. Okej, yy, Rank Up Olimpo. Czy to jest jakiś serwer P V P? Nie mam pojęcia. Ale najprawdopodobniej tak. Ej, okej, jestem na tym serwerze. Jakieś bossy tu są i ja pierdzielę. Nie mam totalnie pojęcia, co mam w ogóle tutaj robić. Zombie Coin. Ej, nie wiem, co jest w ogóle za tryb, nie? Jakiś R P G to jest? Hefesto. To chyba Hefajstos jakiś będzie. Teraz sprawdźmy warpy, może to nam trochę, trochę ułatwi. Skrzynki. To jest kopalnia. Locha, to nie wiem. Arenas, o, ale fajne G U I w ogóle, ty. Arena... Mina P V P. No dobra. Nikogo tu nawet nie ma. Czy ja to mogę kopać po prostu? Okej, jakby... Nie, nie wiem, co, co, o co tu chodzi totalnie. O fuck. Aha.
Nie zrobiłem tego. Oho, nie ma fall damage'u. Dobra, niestety nic więcej tutaj nie jestem w stanie sprawdzić. Rekompensa Diara. Dostanę coś? <gasps> Klucze! Jeszcze jeden? A, to gdzie ja to mam w ogóle otworzyć? Warp Crates. Dobra. Have Miner. To chyba to, chyba to. Otwieram, otwieram! Wow! Nie wiem, co to... Kliknę. Jakieś limity. Dobra, nie mam pojęcia, co ja w ogóle odwalam. Wy muszę wyjść, no chyba, co, co. Przez to, że nie mogłem wejść na najpopularniejszy serwer w Brazylii, niestety nie mogłem ją dać do żadnego rankingu. Postanowiłem, że pójdę dalej i pójdziemy do Turcji. Tureckie serwery. A największym serwerem, jaki udało mi się znaleźć w Turcji, był na wersji jeden osiem. Co mnie trochę bardzo zdziwiło. Trochę bardzo, tak, no bardzo mnie to zdziwiło, okej? A miał on aż cztery i pół tysiąca osób, czyli więcej niż Coxcraft w tamtym momencie. Craft Rice jakiś, wbijam. Dobra, nie, nie wiem, co tam pisało, jakiś launcher. Nie no, to, czy to jest jakiś żart? Czy, czemu jest tak ciężko wejść na jakiś z***ny serwer w innym kraju? Oni mi każą jakiś launcher pobrać. Dobrze słyszeliście, kazali mi wejść na jakąś stronę, która była totalnie turecka i miałem pobrać launcher. Nie no, ja nawet nie wiem, jak ja mam to pobrać. Market? Nie no, masakra jest, widzowie. Ty, znalazłem chyba. Windows? Craft Rice Exe. Dobra, wirus, stary. Yy, oby Turcy były spoko. Turkowie, tu, tu, no. <laughs> Pobieram launcher z Turcji jakiś, chopie. Po komputerze już, widzowie. I teraz właśnie was proszę o to, żebyście zrobili lajka i zasubskrybowali ten kanał, ponieważ trochę ryzykowałem. Ja mam pytanie. Taki użytkownik już istnieje. O, super. Dobra, mam ten launcher. Ja nawet nie wiem, co ja tu mam kliknąć, widzowie. Ej, jestem ogólnie od razu na serwerze. Jaki ja, jaki mam nick? Nawet nie wiem, nie wiem, co tu się w ogóle odwala, nie? Ja pierdzielę, ej, to jest jakiś żart. Ja się czuję, jakbym był w jakimś innym świecie, nie? Czy mogę brightness tu zwiększyć? Gdzie to w ogóle zwiększyć? Tu chyba. O, par parlak. <laughs> Zajebiście. Dobra, nic nie zmieniałem już na tych ustawieniach. Bedwarsy, tysiąc czterysta osób. Sprawdźmy je, no jak już jestem. Jeżeli to będą zwykłe Bedwarsy, to już w ogóle się wywalę. Ej, w ogóle jakim cudem gra tutaj tyle osób, jeżeli tu trzeba pobrać launcher? To jest akurat, widzowie, porąbane, nie? Dobra, sprawdzam te bedy. Dobra, arena się zaczyna. Ja w ogóle nawet nie wiem, jaki mam nick. Zenciak, ty, dobra. Gram w bedy na jakimś tureckim serwerze, widzowie. To jest jakiś żart, co tu się dzieje. Ogólnie serwera totalnie już nie polecam, że trzeba mieć tego klienta. To jest porąbane. Chyba że nie trzeba, a ja jestem debilem. Może też tak być. Ty, patrz, jakie łóżko. To akurat fajne. Pato! Pa, jak się buduje! Jakiś Turek chce mnie zabić. Nie no, masakra. Problemy, problemy, widzowie, problemy. To jest jeden osiem, ta? To on będzie chciał już yy, normalnie rozwalić mi te łóżko, ale chyba spadł. Nie wiem, obudować je? No chyba tak, powinienem, nie? Dobra, le... Nie, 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 bez lipy, bez stary. Co tu się odwala w ogóle, to ja nie mam pytań, nie? To jest po prostu jakiś żart. Dobra, biegnę, biegnę, widzowie, biegnę zniszczyć mu łóżko. Spróbuję go... Dobra. Nawalam go, nawalam go. Ale te hity wskakują, chłopie. Ciekawe, czy on się w ogóle zrespi. Dobra, zrespi się, zrespił się. Lecę z nim, lecę z nim, widzowie. No dawaj! O, co jest? Co to jest za... Co to, co to ma być za jakiś rich? Dobra, jak wyłączyć animację chodzenia? Poradnik, stary. <laughs> Nie no, masakra. Video settings. Dobra, to będzie to? Nie, dobra, nawet nie wiem, co ja zmieniam w ustawieniach. Dobra, rozwaliłem go. <laughs> Nie no, to jest żart, widzowie, co tu się odwala. Dobra, to jest moment, w którym wygrywam z nim. A. A, już wygrałem, przecież go zabiłem, no tak. Ej, fireball jumpy działają? Dobra, ej, muszę to sprawdzić.
Jo! Działają! Fioletowy ma łóżko jeszcze, dobra. Dobra, widzowie, rozwalam. Aha, już ma zniszczone. Dobra, jednak nie ma łóżka. Ty, no ale jak działają fireball jumpy, to tak szczerze serwer dowalony, nie? Dobra, tam jest jakiś ziomek, ale ja sobie na razie odpuszczę. Kupię sobie seta. Cyk, zarąbiście. Dobra, spróbujemy się tam dostać. Aha. Dobra, jakie są sobie jeszcze tryby? The Kingdoms, Survival Amethyst, pięćset osób. To jest jakiś drugi najpopularniejszy tryb, widzowie, na tym serwerze. Wchodzę tam. Survival Amethyst, widzowie, i... Ja pierdzielę, nawet nic nie rozumiem tutaj. Skrzynki, to rozumiem, trzeba kupić. Okej. Klik, Nora, gdzieś mnie tepa. <coughs> Dobra, ej, to jest chyba zwykły survival po prostu. Osób marangę! O co tu chodzi? What the fuck, co to są za rzeczy w ogóle? Ej, dobra, Turcja to jest jakiś inny świat. Nie wiem, jak w ogóle iść na lobby. A, no właśnie, przecież tu hub? Nie mogę. Unspawn? Mogę. Czy tu jest jakiś kit na przykład? Coś takiego? Chyba nie ma kitów. My N U. O, czy to mogę jakoś wziąć? Nie wiem, jak to mam wziąć. R T P. Też nie ma. Dobra, tepam się do jakichś graczy. Ej, bez kitu, jak miałem jakiś tepie, to zatrzymy. Ej, jakiś gracz mnie tepa. Dobra, to jest ten moment. A, jest na spawnie. No, zajebiście. Znowu mnie tepa jakiś gracz. Błagam, żeby nie był na spawnie. Przecież to chyba ten sam w ogóle mnie tepnął. Jest, ktoś mnie tepa w końcu. Błagam, tylko nie spawn. Daj mi do swojej bazy, zobaczmy. Wychodzę. Skończyły się żart. Na następny serwer, jaki postanowiłem wejść, to na serwer rosyjski i nazywa on się mineland kropka ru miał, więc chyba jest rosyjski, jednakże mam trochę wątpliwości. Dobra, wchodzę na niego, widzowie, jest na nim prawie tysiąc osób, więc no wydaje się okej, nie? Ja pierdzielę, ale to są jaja, nie? Najprawdopodobniej to działa w ten sposób, widzowie, że no właśnie, jest to serwer Bedwars po prostu. Najpopularniejszym trybem u nich jest Creative? A, dobra, to chyba Lifestyle S M P. Dobra, gdzie tu jest najwięcej osób? Ej, trochę nie ogarniam chyba tego. Free admin O P. Co tu się odwala w ogóle? To jest jakiś inny świat, widzowie. Macie tyle serwerów. Game by... To jest jakieś gry, chopie, przez ludzi. Dobra, Lifestyle S M P. Mogę wejść? Nie mogę. A, jestem, ty. Jestem na tym. Normalnie Lifestyle S M P jakby, ale to jest stworzone przez jakiegoś gracza jest zrobione to. Porąbane. Shop, Enchant, Kit, Kity. Kit. Wow, jakie porąbane, ty. I, i, i normalnie możesz to niby dotworzyć. Dobra, to jest inny świat dla mnie, nie? Nie mogę tego niszczyć tu. W ogóle nie mogę chyba niszczyć. A, mogę. Ty. O, mogę. Ej, ale w ogóle to jest porąbane, nie? Masakra. To już jest border? To akurat trochę dziwne. No dobra, <laughs> mapa sto na sto. Idę na lobby. No i drugim w sumie najpopularniejszym trybem jest Bedwars, który raczej się za bardzo mocno nie różnią. Postanowiłem, że wejdę tylko na arenę, żeby sprawdzić, jak te Bedwarsy wyglądają, ale nie chciałem spędzać tu jakoś mega dużo czasu. Okej, no Bedwarsy jak Bedwarsy, no chyba tu nic nie będzie takiego niesamowitego, no. Trochę inne G U I. Okej, no spoko, no zwy zwykłe bedy w sumie, no, no Bedwarsy jak Bedwarsy. Znaczy no nie takie zwykłe, bo w sumie nigdzie takie nie widziałem. Magic Bridge, okej. Ciekawe, ale chyba nie ma sensu. No to nawet siedzieć. Następny serwer był, moi drodzy, z Hiszpanii. Na serwerze grało ponad trzy tysiące osób, co było całkiem dobrym wynikiem. I było to prawie tyle, ile miał Coxcraft. Dobra, moi drodzy, wchodzę. Okej, coś się dzieje, nie wiem o co. Halo, czy mogę... O, jestem, spoko.
<laughs> Jestem, moi drodzy, na hiszpańskim serwerze. Select... O, no i też to jest jakaś sieć. No i widzę, to już tak bardziej chyba w naszym stylu tutaj jest, o. Party Gamesy, Skywarsy. To taki Hypixel, nie? Dobra, weźmy może tutaj na Skywarsy, tu nie ma żadnych takich trybów survival, szkoda. Okej, jak, jak tu znaleźć ten? O, wystarczy, że tutaj skoczę. Gdzieś to widziałem kiedyś chyba w Polsce takie coś. To było na, na Skylandzie, coś takiego? Takie Skywarsy, że właśnie się skakiwało do takiego portalu z endu i się szukało arenę. Dobra, jestem na Skywarsach, moi drodzy, na jakimś hiszpańskim serwerze, masakra. Aha, jeszcze skrzynka zamurowana, no nieźle. Uuu, ale itemy. Aha, do mnie już biegnie jakiś ziomek. Niedobrze. I z drugiej strony też jakiś ziomek. Ogólnie to wszędzie jacyś ziomkowie. Daj. Nie, no co mnie bije? Co jest? Zbugowałem się jakimś cudem. Nie, ja to zawijam z tej. Nie. No proszę, no weź, skrzynka mi się otwarła, no przecież widziałeś to? Nie chce mi się żyć. Ty, ale fajne w G U I jakieś. To znaczy, że nową arenę? Tak, <laughs> dobra, zajebiście. Dobra, tym razem będzie lepiej, ale znowu jest to serwer pod jeden osiem. Trochę szkoda. Dobra, lecę, lecę też od razu, widzowie, się bić. Ło, dobra. Dawaj go. Zarąbiście. Leży. Szybko set. Super. Nie, dobrze idzie, dobrze idzie, widzowie. Jeszcze mam speeda jakiegoś. Dobra, lecimy tu od razu. Tutaj na środek. Walimy tego typa w diamentowym. O kurde. Ty nie spadł. Nie spadł. Zabiję go? Rzucił perłę, ale zginął. Fuck. Problemy. Problemy, ale mamy speeda, który nam dużo, dużo ułatwia. Dobra, jem refa. Nie zjadł mi refa, walony ping. Zapomniałem, że jesteśmy w innym kraju. Dobra, szybko ten, tego za... No i to jest właśnie to, to ping nie działa. Wychodzę. Moi drodzy, a jak wy oceniacie i który serwer wam się najbardziej spodoba? Jeżeli mi napiszecie, że turecki, to wychodzę. Usuwam kanał na YouTubie, serio. Na razie. <laughs> Wbijajcie na Craftcube'a, zostawcie lajka i subskrybujcie kanał, jak chcecie więcej takich filmów. Cześć.